Nadchodzi grudzień, a wraz z nim nadchodzą święta i szał zakupowy. Grudzień zazwyczaj zasypywał nas masą tytułów, lecz w tym roku producenci nie zaszaleli i raczą nas małą garstką gier, które będą warte uwagi. Wszystkie tytuły godne polecenia przedstawimy wam w nowym odcinku Premier Miesiąca. Witajcie, z tej strony Pawlogo i zapraszam was na premiery grudnia. I jako pierwsza do boju rusza ekipa Ubisoftu wraz z długo wyczekiwanym The Crew, w które w końcu będziemy mogli zagrać po miesięcznym poślizgu. Mam nadzieję, że producenci przeznaczyli ten czas na doszlifowanie tytułu, który naprawdę dużo pokazał w fazie zamkniętej bety. Przejdźmy do szczegółów. The Crew to gra samochodowa z ogromnym otwartym światem, umiejscowionym gdzieś na terytorium USA. Jak przystało na typową grę wyścigową, będziemy mieli okazję zmierzenia się w wielu ulicznych wyścigach. Głównym atutem gry jest ogromny zestaw samochodów i wiele opcji tuningu. Wisienką na torcie będzie rywalizacja z graczami z całego świata.
Sharp breath, electric tone, we move like the room is
Teraz coś dla starszej generacji konsoli Sony. Kingdom Hearts HD 2.5 Remix. Gra jest kompilacją trzech gier typu JRPG, która łączy w sobie Final Fantasy oraz produkcję Walta Disneya. W skład pakietu wchodzą trzy części serii, które wcześniej ukazały się na PlayStation 2, PSP i Nintendo DS. Wszystkie części zostały zremasterowane, poprawione wizualnie, a do niektórych nawet zawarto nowe dodatki fabularne, które pierwotnie nie były dostępne.
Right. I remember now.
Hey, how about one date?
Oh, <laughs> you mean, no, I have to leave right away. Besides, I still have so much training to do.
Przyszła pora na Symulator Farmy 2015. W tegorocznej edycji, jak co roku, obejmiemy kontrolę nad rolnikiem, który próbuje rozbudować swoje gospodarstwo. Z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc nasza farma rośnie w siłę, a wraz z nią inwestujemy w coraz to nowsze technologie i zatrudniamy większą ilość pracowników. W tegorocznej edycji otrzymamy jedno z dwóch olbrzymich obszarów o wielkości 30 km2. Do gry dodano także masę nowych maszyn rolniczych, które z biegiem czasu zakupimy, aby nasze gospodarstwo rozwinęło się w 100% i uzyskało maksymalne zyski.
Shadows Heretic Kingdoms to RPG akcji z motywami hack and slasha. Omawiany tytuł jest kontynuacją gry Kult Heretic Kingdoms, który w Polsce został wydany w 2005 roku. Akcja gry toczy się kilka lat po wydarzeniach z pierwszej części. Lecz nie ma tu mowy o kontynuacji, lecz swego rodzaju sequelem, który opowiada zupełnie nową historię. Heretyckie królestwa pogrążają się w coraz większym chaosie. Jedyną istotą, która będzie mogła ocalić świat, będzie główny bohater gry, znany jako Pożeracz. Posiada on zdolność pożerania dusz martwych istot i przejęcia nad nimi kontroli w celu pozbycia się zła ze swojego świata.
The kingdoms cry out once more. The last hope for salvation?
W świecie pełnym konfliktów
Pomału wielkimi krokami zbliża się premiera gry Wiedźmin 3 Dziki Gon, a CD Projekt Red coraz bardziej zaostrza apetyt na ich zbliżające się dzieło. Grą, którą podsyca atmosferę, jest Wiedźmin Gra Przygodowa. Jest to elektroniczna wersja gry planszowej o Wiedźminie, która premierę miała dokładnie 27 listopada. Akcja, jak to w serii o Wiedźminie, toczy się w świecie fantasy stworzonym przez Andrzeja Sapkowskiego. Gra oferuje nam wcielenie się w jedną z czterech postaci, m.in. Geralta, Triss, Jaskra czy Jarpena Zigrina. W grze naszym głównym celem będzie polowanie na mroczne potwory, wykonywanie różnorodnych questów, czy chociażby rozwiązywanie zagadek. Warto dodać, że wszystkie wydarzenia są losowane za pomocą talii kart przygody, co daje nam gwarancję, że rozgrywki nie będą się powtarzały i nie będą monotonne.
swoją charyzmę lub wywiń się z potyczki za pomocą dyplomacji. Wiedźmin, gra przygodowa, to pełen niebezpieczeństw świat fantasy, który czeka, aż go odkryjesz. Cyfrowa wersja to ponad 280 kart, 30 przerażających potworów oraz pięknie animowany świat.
Lara Croft and the Temple of Osiris, czyli spin-off serii Tomb Raider, a zarazem kontynuacja gry z 2010 roku. W grze przenosimy się do Egiptu, gdzie podczas eksploracji jednego z grobowców Carter, omyłkowo uruchamiając pułapkę, uwalnia złego boga, który rzuca klątwę na ekipę badawczą. Naszym głównym celem będzie oczywiście powstrzymanie złego boga przed zniszczeniem świata. Chwytajcie pady w dłoń i ruszajcie w niesamowitą przygodę z Larą Croft i jej drużyną w trybie czteroosobowej kooperacji.
Ostatnią premierą jest dodatek do gry Hearthstone o tytule Gobliny vs Gnomy. Zawartość ta dodaje do gry około 120 nowych kart, które powiązane są z tytułowymi goblinami i gnomami. Dodatek wprowadza także nowy typ stronnika, którym są mechy. Warto zaznaczyć, że jest to dopiero pierwszy pełnoprawny dodatek do tej popularnej karcianki online.
Gobliny i gnomy! Uwolnić potęgę goblinów! Tak, Gnomoregan!
W tym odcinku to by było na tyle. Z jednej strony nie ma co narzekać, bo nowych tytułów trochę jest, ale można wyczuć lekki niedosyt chociażby przez braki nowego BF-a czy NFS-a w tym roku. Mam nadzieję, że mimo tego każdy wybierze coś dla siebie. A tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia już w nowym roku w premierach stycznia. A przy okazji wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.